Ashir i Brama Ciszy. Pies, Baruk, labrador o ciepłych oczach i miękkich łapach, wbiegł do antykwariatu z takim zapałem, jakby szukał czegoś bardzo ważnego. Sklep prowadziły dwie kobiety, Laila i Mina, ubrane w szale z księżycowymi haftami. Ich twarze wyglądały tak, jakby pamiętały historię sprzed słów. Spojrzały tylko na siebie, kiedy Baruk przemknął między półkami i wskoczył na jeden z niskich stołów, pokryty miękką, jasną tkaniną. Zejdź z tego stołu, zawołałam za nim, wchodząc do środka. Ale wtedy go zobaczyłam. Na stole leżał kot, puszysty, biały, jak utkany ze światła i śniegu, nieruchomy, cichy jak oddech zatrzymany w pół snu. Leila szepnęła: Ashir. Strażnik progów, dodała Mina, ale teraz tylko cień albo pamięć. Baruk usiadł cicho przy stole i w tej chwili kot otworzył oczy. Nie gwałtownie, nie dramatycznie, po prostu jego spojrzenie zaczęło istnieć. Błękit jego oczu miał w sobie coś, czego nie miały żadne inne oczy, ani ludzkie, ani zwierzęce. To było światło, które znało ciemność. Cisza, która pamiętała dźwięk. Dziewczyna nie mówiła nic, tylko patrzyła. Ashir przemówił głosem, który nie wydobywał się z pyska, ale jakby pojawiał się w przestrzeni między nimi. Jakby myśl stała się dźwiękiem. Nie wszystko, co śpi, śni, nie wszystko, co zamilkło, umarło, powiedział. Czekałem, aż ktoś mnie dotknie nie ciałem, lecz pamięcią. Zamrugał powoli. Przez długi czas pilnowałem wrót. Nie takich jak drzwi czy bramy z kamienia. Wrot, które żyją, które oddychają, krwawią, śnią razem z duszami, które przez nie przechodzą. Każde przejście jest próbą. Dzieci, które są blisko narodzin lub blisko śmierci, czasem przez nie przechodzą. Niektóre wracają, inne idą dalej. Ale jedno, jedno dziecko zatrzymało się. Dziewczyna nie przerywała. Nazywa się Lino. Przeszło przez pierwsze światło, ale nie dotknęło drugiego. Zatrzymało się pomiędzy, bo się bało. Poza tym światłem było zbyt jasno, zbyt prawdziwie. Ja nie mogę tam wejść, ale ty możesz, bo jesteś jeszcze w połowie światła i w połowie cienia. Baruk zaszczekał cicho. Ashir spojrzał poza świat, poza sklep.
Za kotarą otworzy się ścieżka. Nie będzie ani schodów, ani drzwi. Będzie cisza. W niej odnajdziesz Lino. Nie dotykaj go. Po prostu bądź. Dziewczyna skinęła głową. Z zapółek popłynął zapach kadzidła. Kotara poruszyła się lekko, jakby wiatr przeszedł przez inny świat. Baruk stanął u jej boku. Idziemy, powiedziała. Ashir zamknął oczy, ale nie zasnął. Teraz czuwał. Za kotarą panowała cisza innego rodzaju. Taka, która nie wynikała z braku dźwięków, ale z obecności czegoś większego, czegoś, co czekało. Podłoga była miękka jak noc. Krok po kroku schodzili niżej, chociaż nie było schodów. W przestrzeni między tkaninami, między światami siedziało dziecko. Małe, w piżamie w gwiazdki, z zamkniętymi oczami, jakby samo było snem. Dziewczyna usiadła obok. Baruk położył się przy nim, cicho, bez nacisku, jakby był tam zawsze. Po chwili dziecko otworzyło oczy. Jesteście po mnie? Zapytało cicho. Tylko jeśli chcesz, odpowiedziała. Nie wiem, gdzie iść, szepnął Lino. Tam było zbyt jasno, tu zbyt cicho. Dziewczyna nie mówiła od razu, a potem zapytała. Może spróbujemy razem? Tam, gdzie będzie inaczej? Lino spojrzał na nią z czymś, co nie było jeszcze ufnością, ale już przestało być lękiem. Złapał ją za rękę. Baruk zamerdał ogonem. Kiedy wyszli zza kotary, Ashir już czekał. Za nim otwierała się brama. Nie drzwi, nie okno, tylko światło w kształcie ogrodu. Lino spojrzał i uśmiechnął się. Za bramą było pole, pełne zieleni i światła. Drzewa, których liście śpiewały. Dzieci, które się śmiały. Zwierzęta leżały w cieniu. Wszystko było spokojne. Lino pomachał jej i wszedł do środka. Ashir zamknął bramę. Dziękuję, powiedział. Baruk zaszczekał cicho, a dziewczyna tylko uśmiechnęła się przez łzy. Wrócili po cichych śladach. Antykwariat był taki jak wcześniej, ale wewnątrz niej już nic nie było takie samo, bo czasem trzeba puścić, żeby coś mogło pójść dalej.